Kochaniutka, karty pokazują, że idzie do ciebie wielka, niesamowita miłość, że <clears throat> nie tak za długo, najbliższym czasem poznasz tej faceta. I to będzie coś całkowicie wyjątkowego, takiego, czego ty ogólnie nie spodziewałaś. Najważniejsze jest to, że od razu facet zaproponuje ciebie stałą relację, a możliwe nawet za kilka dni dostaniesz pierścionek zaręczynowy. I nawet nie uwierzysz swojemu szczęściu. Prawdopodobnie, że ten facet skradnie ciebie, jeżeli on będzie z innej miejscowości i ty musiałaby wyjechać z nim.